Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy, wyjęte jest z księgi proroka Izajasza z rozdziału czterdziestego drugiego, gdzie znajdujemy piękne proroctwo o Panu Jezusie, tak zwana pieśń o słudze Pana. Wsłuchajmy się w te słowa. Oto sługa mój, którego popieram, mój wybrany, którego ukochała moja dusza. Natchnąłem go moim duchem, aby dał narodom prawo. Nie będzie krzyczał ani wołał, ani nie wyda na zewnątrz swojego głosu. Trzciny nadłamanej nie dołamie, ani knota gasnącego nie dogasi. Ludom ogłosi prawo. Nie upadnie na duchu, ani się nie złamie, dopóki nie utrwali prawa na ziemi, a jego nauki wyczekują wyspy. Tak powiedział Bóg, Pan, który stworzył niebo i je rozpostarł, rozciągnął ziemię wraz z jej płodami, daje na niej ludziom tchnienie, a dech życiowy tym, którzy po niej chodzą. Ja, Pan, powołałem cię w sprawiedliwości i ująłem cię za rękę, strzegę cię i uczynię cię pośrednikiem przymierza z ludem, światłością dla narodów, abyś otworzył ślepym oczy, wyprowadził więźniów z zamknięcia, z więzienia tych, którzy siedzą w ciemności. Ja, Jahwe, a takie jest moje imię, nie oddam mojej czci nikomu, ani mojej chwały bałwanom. Oto wydarzenia dawniejsze już się dokonały, a to, co ma nastać, zwiastuję. Zanim zacznie kiełkować, opowiem je wam. Panie, dzięki, że do nas mówisz. Dzięki, że od tak dawna wskazujesz na swojego Mesjasza. Dzięki, że możemy w Nim znaleźć wolność, życie. I dzięki też za Ducha Świętego, bez którego niczego byśmy nie zrozumieli i wszystko, z czym do nas przychodzisz, byłoby dla nas zakryte. Dlatego bardzo proszę Ciebie o Twojego Ducha Świętego dla nas, by nas prowadził, nauczał, aby wzywał nas do naśladowania Twojego Syna. Bądź z nami i prowadź nas. Amen.
Siostry i bracia, bardzo często tak jest, że kiedy w rodzinie ma się pojawić dziecko, rodzice dowiadują się, że będą rodzicami, wiąże się to z wielkim podekscytowaniem. To są te wszystkie różne rozmowy. Czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka. W pewnym momencie można już to sprawdzić, chociaż nie wszyscy chcą. Jak to będzie, kiedy się urodzi? Kim też będzie? Do kogo będzie podobne? Czy do taty, czy do mamy? Jak, czym się będzie interesować? Czym będzie żyło? Jak to będzie, kiedy będzie tutaj wśród nas? Często to też wiąże się z różnymi przygotowaniami. No, trzeba pokój przygotować, warunki odpowiednie, zaplanować. Łączy się to z wielkim przeżyciem. Już nie mówiąc o dziadkach. Dziadkowie czasem jeszcze bardziej przeżywają niż rodzice. Jest taki zwyczaj od bardzo dawna. Na Cieszyńskim się to mówi, że iść z nowiecką. Nie wiem, czy na Śląsku to jest znane. Znacie takie powiedzenie? Iść z nowiecką? Niektórzy mówią tak, niektórzy nie. Chodzi generalnie o taki zwyczaj, który w języku polskim nazywa się pępkowe i polega na tym, że rodzina albo przyjaciele bliscy odwiedzają świeżych rodziców, którzy stali się rodzicami, to dziecko jest już w domu i wtedy przychodzą z jakimś geszynkiem, składają życzenia i generalnie cieszą się tym, że pojawiło się to dziecko, razem z tymi rodzicami się cieszą. I okazuje się, że jest to bardzo stary zwyczaj, nawet biblijny, bo już mędrcy ze wschodu przyszli z nowiecką i, i pasterze przyszli do Jezusa. Te dwa przykłady, czyli to podekscytowanie rodziców, jak i ten przykład tego pępkowego przytoczyłem dlatego, że gdy czytam ten fragment, tą pieśń o słudze Pana, jak i te trzy pozostałe, bo mamy cztery pieśni o słudze Pana w księdze proroka Izajasza, to mam wrażenie, że Pan Bóg pisze taki list do swojego ludu, ale też i do całego świata, nawet do najodleglejszych wysp, że ma mu się urodzić syn, że ma pojawić się ktoś niesamowity, niezwykły. I kiedy czytamy ten fragment, możemy zauważyć, jak Pan Bóg jest podekscytowany, szczęśliwy i radosny, że On naprawdę przyjdzie.
I, w, i wydaje się, że najbardziej Pan Bóg cieszy się z tego, co On przyniesie światu, co to da, nie tylko Jemu, ale co ten Mesjasz przyniesie, co zmieni, w jaki sposób poruszy historię świata, jaki będzie miał wpływ na świat. Niezwykły obraz Boga Ojca, który żyje tym, że pojawi się Mesjasz, że On naprawdę przyjdzie. I zobaczcie, że w zasadzie to się dzieje siedemset lat przed narodzeniem się Pana Jezusa w Betlejemie. I Pan Bóg tak bardzo tym żyje, tak bardzo jest tym poruszony. I już to zapowiada, i już przygotowuje świat po to, aby świat wiedział, co z tym zrobić i w jaki sposób na to odpowiedzieć. Sługa Boży, którego sobie upodobał. O tym czytamy w naszej dzisiejszej pieśni. A jest to, tak jak powiedziałem, jedna z czterech pieśni o Mesjaszu, o słudze Pana. I każda z tych pieśni ukazuje Pana Jezusa jakby z innej strony. Podobnie jak z Ewangelią. Też mamy cztery Ewangelie, które pokazują Pana Jezusa z innej perspektywy po to, aby ludzie mogli w ten sposób lepiej Go poznać. Pierwsza pieśń w naszym rozdziale czterdziestym drugim, w naszym fragmencie, mówi o słudze, który jest prawodawcą. W następnej pieśni, w czterdziestym dziewiątym rozdziale, jest ukazany sługa jako prorok. W trzeciej pieśni, w pięćdziesiątym rozdziale, jest to sługa świadek. I w pięćdziesiątym drugim rozdziale mamy ten najpiękniejszy, taki najbardziej głęboki obraz tego sługi Pana, który umiera, który oddaje swoje życie. Izajasz dokładnie opisuje, jak wygląda jego męka, dlaczego ona ma miejsce. Opisuje szczegóły tej śmierci krzyżowej, zapowiada, jak to będzie wyglądać i po co się to stało, z jakiego powodu. Czyli mamy te cztery pieśni, gdzie każda z nich mówi znowu o innych cechach tego Mesjasza. Czyli mamy po pierwsze wybrany sługa, po drugie wzgardzony sługa, po trzecie posłuszny sługa i po czwarte cierpiący sługa. I te wszystkie zapowiedzi mają oczywiście swoje wypełnienie w Nowym Testamencie. I łączy się to też z historią Chrztu Pańskiego, dlatego dzisiejsza niedziela, pierwsza po Epifanii, jest niedzielą Chrztu Pańskiego. Dlaczego?
Dlatego, że właśnie te słowa zapisane tutaj w, u proroka Izajasza, Pan Bóg osobiście potwierdza przy chrzcie Pana Jezusa. Wtedy, kiedy On staje z grzesznikami do tego chrztu, Jan nie potrafi tego pojąć, zrozumieć, jak to może być, że Syn Boży, Mesjasz, On potrzebuje chrztu upamiętania. Ale tak musi być, bo Pan Jezus musi z nimi stanąć, obok nich, aby przyznać się do nich i aby pokazać, że On jest tym, który bierze na siebie ich grzechy, aby w ten sposób wypełnić tą zapowiedź sługi cierpiącego, który od samego początku daje siebie dla człowieka. Dlatego nie oddziela się od nich, nie czyni różnicy, ale staje obok nich, aby pokazać, że jest tym sługą posłanym, tym Mesjaszem. To jest pierwsza zapowiedź w Nowym Testamencie. I mamy jeszcze drugą zapowiedź, która też wypełnia właśnie te pieśni o słudze Pana. To jest w historii tak zwanej na, na górze, kiedy Pan Jezus bierze swoich najbliższych apostołów i idzie na górę i tam mamy przemienienie Pana Jezusa. I tam mamy znowu ten podobny głos jak przy chrzcie, gdzie Bóg mówi: oto Syn mój ukochany, Jego słuchajcie. Tak jak czytaliśmy dzisiaj w Ewangelii, to jest Syn mój ukochany, mój najwspanialszy. Popatrzcie, co robi Pan Bóg. On stawia przed nami jakby takie małe drzwi i pokazuje, że to jest metoda, to jest sposób na pojednanie z Bogiem. Nie ma innego i nie będzie innego, jak tylko w Nim, przez Niego i dla Niego. Opisy sługi Pana w Izajaszu to jedne z najciekawszych opisów Mesjasza w Starym Testamencie. Można byłoby tutaj długo się rozwodzić o tych proroctwach, o ich wypełnieniu. Można byłoby mówić długo o znaczeniu teologicznym tych zapowiedzi dla Izraela w tym czasie, dla nas dzisiaj, dla Kościoła. Ale tak naprawdę i tak wszystko sprowadza się do tego, że Pan Bóg nie może się doczekać, by ten Mesjasz był Panem twojego życia.
by był twoim przewodnikiem. Abyś podzielał czy podzielała tą radość, którą Pan Bóg ma od tysięcy lat, że oto ma przyjść Mesjasz. I tak jak Pan Bóg nie może się doczekać, aby On był królem i Panem twojego życia, przewodnikiem, zbawicielem, tak abyś ty robił wszystko, robiła wszystko, by On był tym Panem i Zbawicielem. Byśmy na to poświęcali nasz czas tu na ziemi, naszą energię, nasz wysiłek, żeby Go poznać, żeby być bliżej Niego, żeby się do Niego upodabniać. To musi być największa pasja człowieka, przynajmniej jak to wynika z marzeń Pana Boga opisanych w Starym Testamencie. Bo cóż z tego, że będziemy znali wszystkie zapowiedzi Mesjasza? Cóż z tego, że naukowo potwierdzimy Jego y, przyjście na świat? Cóż z tego, że wymienimy wszystkie proroctwa, które się wypełniły w Jezusie Chrystusie? Cóż z tego, że pozbieramy fakty i nauczymy się nawet na pamięć tych historii, jeśli On nie będzie Panem twojego życia? Jeśli będziesz Go tylko znał z historii, z opowieści, z obrazów. Zobacz, co Pana Boga, przepraszam za określenie, najbardziej kręci w tych zapowiedziach. Czym On naprawdę żyje? Czy ty żyjesz tym samym? Czy Pan Jezus jest twoim Zbawicielem, o którym myślisz, za którym tęsknisz i którego chce, chcesz poznać? Czy od tego zaczynamy wyjście do kościoła, przyjście na spotkanie? Czy to jest nasza największa, największa, największy cel i czy na to poświęcamy najwięcej czasu? Czy to nas najbardziej w Kościele interesuje, żeby Go poznać i żeby być bliżej Niego? Kiedy stajemy przed tym fragmentem, czytamy o tym, że On ma przyjść, aby otworzyć ślepym oczy, aby wyprowadzić więźniów z zamknięcia, z więzienia tych, którzy siedzą w ciemności. O kim jest tutaj mowa? Kto ma zamknięte oczy? Kto nie widzi? Kto siedzi w ciemności? Ci tam inni? Czy może jednak ja? Przecież to jest o nas. Oczywiście, że my nie wszyscy zdajemy sobie sprawę w różnych etapach naszego życia, że to o nas jest i że my potrzebujemy całkowicie Mu zaufać, zawierzyć i związać z Nim swoje życie. A jednak o tym mówi Stary i Nowy Testament. O tym mówi Ewangelia. Jeśli jestem czytelnikiem czy słuchaczem tych słów, Muszę uwierzyć, że to ja jestem ślepy bez Chrystusa, że to ja przebywam w ciemności bez Niego. I co z tym zrobię? Czy podejmę ryzyko? Czy powierzę się Mu, aby to On zrobił z moim życiem to, co On uważa za słuszne? Czy to jest mój cel noworoczny? By być bliżej Niego i by Go poznać? Jeszcze jedna uwaga odnośnie sługi Pana. W Izajaszu, Izajasz porównuje tego Mesjasza, tego um, sługę Pana z innym jeszcze sługą, który, o którym mowa jest w księdze proroka Izajasza, czyli z Cyrusem, królem perskim, który wydał dekret pozwalający Izraelitom wrócić z niewoli do swojej ziemi. Cyrus, można powiedzieć, pomógł Izraelom, Izraelitom wrócić do swojej ziemi, odbudował im, im świątynię. On nawet jest nazwany pasterzem Bożym, czyli też takim sługą, ale tylko i wyłącznie w kwestiach ziemskich. W sensie takim, że oni mogli wrócić do swojej ziemi, mogli zamieszkać w swojej ziemi, mogli znowu mieć swoją świątynię, czyli w takich rzeczach fizycznych. Dla nas to jest pewne pokuszenie, aby Pan Bóg zajmować się, zajmował się tylko tymi cielesnymi rzeczami, żeby pomagał nam w domu, w pracy, w naszych planach, dodawał sił, dbał o nasze zdrowie, żeby okazywał swoją moc w rzeczach fizycznych. A Bóg zapowiada potrzebę Mesjasza, który musi się zająć przede wszystkim no, moim, naszym sercem, naszymi oczami, naszą duszą, która tkwi w ciemności. Mam wrażenie, że my w Kościele łatwiej wybieramy tego sługę, który zajmuje się tylko fizycznymi, dostrzegalnymi rzeczami, a nie przychodzimy z nim, z naszym sercem, z naszymi grzechami i nie oddajemy mu wszystkiego. Czuję się, siostro i bracie, zachęcony przez ten fragment, aby jeszcze lepiej poznać Pana, aby jeszcze bardziej się Jemu przyglądać, uczyć się od Niego. I to jest moje pragnienie także i dla nas, abyśmy chcieli więcej wiedzieć, abyśmy szukali w tym roku może nowych sposobów, innych sposobów na to, by jeszcze być bliżej Niego, by coś więcej się dowiedzieć, by z bratem, siostrą w Panu iść razem, uczyć się i trwać w społeczności z Nim, bo po to jesteśmy powołani jako Kościół, aby razem coraz bardziej poznawać sługę Pana, Mesjasza. Czy podejmiesz się tego, czy zostaniesz w miejscu?
Niech Bóg nas prowadzi do lepszego poznania Go w Jezusie Chrystusie. Amen.